Cześć! W pierwszej kolejności przerysujcie sobie ten rysunek do zeszytu i następnie gdzieś obok lub pod spodem pod rysunkiem zapiszcie wzory dwóch prostych, równania prostych. To jest pierwsze równanie, a tutaj pod spodem mamy drugie równanie. Co będzie naszym zadaniem w tym przykładzie? My chcemy zapisać wzór funkcji, która określa pole takiego trapezu, który widzimy tutaj zamalowany na żółty, żółto, żółtym kolorem. Zwróćcie uwagę, że ta pionowa prosta opisana jest równaniem x to się równa a. Czyli to oznacza, że długość tego boku, to będzie wysokość trapezu, jest równa a. Tak, w tym miejscu od początku układu współrzędnych do tego punkcika mamy a. Następnie musielibyśmy określić długości tych dwóch podstaw. Hmm. To tak, już widzę, że tą podstawę możemy wyznaczyć na podstawie współczynnika b, bo skoro to równanie y to się równa jedna druga x plus a plus jeden, to jest ym, funkcja liniowa, to to, co zaznaczyłem, współczynnik b, to jest miejsce przecięcia wykresu tej funkcji z osią y. To jest dokładnie to miejsce, czyli możemy stwierdzić, że od początku układu współrzędnych do tego miejsca mamy odległość równą a plus jeden, bo taka jest współrzędna tego punktu. Zgadza się? Natomiast jak wyznaczyć długość tego odcinka? No, musielibyśmy znaleźć um, współrzędną y e, punktu M. Tak? Jak ją odkryć? Wystarczy, że popatrzymy na wzory czy na równania tych dwóch prostych i wstawimy w miejsce x literkę a. Widzicie? Już w ten sposób określamy y w zależności od a. Więc otrzymamy trzy drugie a plus jeden. trzy drugie a plus jeden to się równa jeden i jedna druga a plus jeden. I tak tutaj zapiszę. To jest jeden, przepraszam, jeszcze raz. jeden i jedna druga a plus jeden. Mhm. Taka jest długość tego odcinka. No i teraz, żeby wyliczyć pole, korzystamy ze wzoru na pole trapezu. jedna druga a plus b razy h. My chcemy, żeby to pole wyrazić w postaci funkcji w zależności od, w zależności od czego? Od wartości, tak, od wartości a.
Bardzo prosta sprawa, jedną drugą przepisuję. Sumuję długości podstaw. Jedna podstawa ma taką długość, druga podstawa ma taką długość. Może zapiszę to jednak jako trzy drugie a. Wysokość to a. Stąd otrzymujemy P od A. To się równa jedna druga. Może dorzucę tutaj do tego a, które stało na końcu. Następnie mamy mm, trzy drugie a plus dwie drugie a, to będzie pięć drugich a plus dwa. Uporządkujmy tą funkcję. To jest pięć czwartych a kwadrat plus jedna druga a razy dwa. Po skróceniu dwójek otrzymamy a. No i dopiszmy jeszcze tylko dziedzinę, że a należy do zbioru liczb od zera do plus nieskończoności. I o taki wzór chodziło w tym przykładzie. Przygotowałem jeszcze rozwiązania do przykładów B i C. Za chwilkę na ekranie końcowym pojawi się link do przykładu B i tam już z osobami wspierającymi rozwój tego kanału będziemy rozwiązywali to zadanie do końca. Gdybyście chcieli zostać wspierającymi, to pod tym rozwiązaniem w opisie znajdziecie link do tego potrzebny. To jest naprawdę proste. Popatrzcie, zastanówcie się, spytajcie rodziców i słyszymy się w kolejnym przykładzie.